Kamera, akcja, widz.
No i jak tam łowy?
E, tam słabo. Popatrz na tych studentów. Nawet na porządne wycieraczki nie stać. A później ich na rynku jeżyckim nie sprzedam. Ale stary samochód rektora.
No jaki?
A nie pamiętam, ale radio.
Mm.
A ty jak tam?
Znaczy, papieru na historycznym nie było, ale żarówki od drugiego piętra w górę są nasze.
Szefo będzie zadowolony.
No.
Przepraszam, a panowie to kto?
My?
Tak, wy.
Bardzo przepraszam. I całuję rączki. Leszek i Andrzej, złote rączki tego pięknego lokalu.
O, to się świetnie składa. Jedna z ubikacji się zapchała, więc przepychacz w rączki i do roboty.
Ależ z największą przyjemnością, proszę pani. Ale nie możemy.
A to dlaczego?
A widzi pani, u nas w robocie to jak w biurowcu. Każdy ma swój dział, kadrę i kompetencje. Na ten przykład, na czym my stoimy?
Na scenie.
No i bardzo dobrze. A ta scena była wcześniej?
Myta?
No i bardzo dobrze. A czym była myta?
No panie, a czym mogła być myta? No chyba wodą.
Ale proszę się nie denerwować.
Ja? Ja się w ogóle nie denerwuję.
No dobrze. A co spływa w kibelku?
Pan zaraz spłynie, no woda!
O, a sprawami wodnymi to zajmuje się pani Bożenka. Ja na jej terytorium wkraczać po prostu nie będę.
Pan chyba sobie ze mnie żartuje.
A może i żartuję. Pani, jak ja ostatnio wszedłem na terytorium pani Bożenku, jak mnie pizgła! Chce pani zobaczyć ślad?
Nie, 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 nie trzeba, nie trzeba.
Wystąpił przed wami kabaret Zdechłe Żółwie.
Jakaś ciekawostka o kabarecie.
Następny kabaret.
Nogi! Idzie się! Eleganty zasrane.
Przepraszam, co pani tutaj robi?
Gram w hokeja? Nie widzisz przez te szklany?
Przepraszam, ale teraz prowadzimy show.
Tak? Niby jaki?
No, studencki przegląd kabaretowy Skecz Up?
Tak? Pierwsze słyszę.
Widocznie nie jest pani osobą, którą trzeba na ten temat informować.
Co żeś powiedział? Trzymaj pan tego mopa, bo jak pizdę, to blizna zostanie.
Spokojnie.
Synek, ja od sześćdziesiątego drugiego z tym mopem latam. Jak ty srałeś w pampersy, to ja Rodowicz do kiosku po tampony latałam. Jak posprzątam, to można sobie pitolić, okej?
Okej.
Nogi! Eleganty zasrane.
Przepraszam, ale czy mogłaby pani jednak skończyć później?
Dobrze, proszę bardzo, ale jak będzie mówione, że nie posprzątane, to nogi z dupy powyrywam.
Dobrze, dobrze, dobrze. Wystąpiła przed państwem pani...
Panna Bożenka.
O mój Boże, kolejny kabaret.
Ty, ty, właśnie ty będziesz moją panną. Kończy mi się tekst, więc coś zrób.
Wiesz, dlaczego tu jest tak gorąco? Bo ogrzewasz się w mojej zajebistości.